Pan Cezary Niekonieczny, mieszkaniec ulicy Miłej, zdecydował się na skorzystanie z programu Czyste Powietrze i przeprowadzenie w jego ramach kompleksowej termomodernizacji swojego domu. Aby móc złożyć wniosek na kompleksową termomodernizację, zlecił wykonanie audytu energetycznego. Jego sąsiad, dobra dusza, Hilary Schludny, poinformował go, że może również skorzystać z dofinansowania na zakup i montaż mikroinstalacji fotowoltaicznej, a nawet kupić kolektory słoneczne, które posłużą chociażby do podgrzewania wody użytkowej. Jednak kompleksowa termomodernizacja w przypadku naszego bohatera to przede wszystkim wymiana nieefektywnego pieca. Pan Cezary Niekonieczny do tej pory korzystał ze starego kopciucha. I jak tam, panie audytorze? Dużo do zrobienia w domu naszego pana Cezarego?
Nie da się ukryć, proszę pana. Nie da się ukryć. A te zmiany są absolutnie konieczne, no. Okna nieszczelne, ściany nieocieplone, wadliwa wentylacja.
No i chyba bez kompleksowej termomodernizacji się nie da. Na szczęście jest program Czyste Powietrze. Jak się chce z niego skorzystać i otrzymać wyższe dofinansowanie w ramach kompleksowej termomodernizacji, no to konieczny jest audyt energetyczny.
To prawda. A teraz najważniejsze. Panie Cezary, jako właściciel, niech pan prowadzi do piwnicy.
Do piwnicy? I... A, a po co?
Jak rozumiem, pan audytor chce zwiedzić pańskie muzeum i najważniejszy w nim eksponat.
Jaki znowu eksponat?
No ten pański stary piec, <laughs> tego nieszczęsnego kopciucha.
Wymiana źródła ciepła to podstawa. To co, idziemy?
Przed panem, panie audytorze, postrach okolicy, zmora naszej ulicy, czyli piecyk mojego szanownego sąsiada.
Faktycznie. Nie jest to najnowszy model. Panie Cezary, mam dwie wiadomości.
No to niech pan zacznie, no. Od złej.
Nie ma takiej potrzeby, ponieważ obie są dobre. Dla pana i dla całej okolicy. Pierwsza dobra wiadomość jest taka, że trzeba wymienić piec, a druga, że na wymianę nieefektywnego źródła ciepła są przewidziane dotacje w programie Czyste Powietrze. Panowie sobie tutaj porozmawiajcie, a ja wypiszę kilka rzeczy do audytu energetycznego.
Widzi pan, panie Cezary? Tutaj nie ma się czego obawiać. A na wymianę tego pieca, o którym mówił audytor, są przewidziane duże, bezzwrotne dotacje. Teraz to już będzie z górki. Pozbędziemy się tego kopciucha, kupi pan nowy, nowoczesny i wydajny piec, a na jego zakup otrzyma pan dofinansowanie z programu Czyste Powietrze. Ha, i tak trzeba żyć.
No dobrze, ale jakie są koszty takiego pieca?
O, to oczywiście jest zależne od tego, jakie nowe źródło ciepła wybierzemy. Od wydajności pieca, jego producenta oraz potrzeb, jakie ma kupujący. No ale nie są to duże koszty, szczególnie jeżeli uwzględni się korzyści w postaci przyszłych oszczędności. Wszystko sprawdzimy, drogi panie sąsiedzie.
Niech pan pamięta, że w ramach programu Czyste Powietrze będzie pan mógł wnioskować o dofinansowanie również na wymianę pieca. Bezzwrotną, dużą dotację. Zweryfikujemy, do jakiego poziomu dofinansowania się pan kwalifikuje, no i obliczymy w kalkulatorze dotacji, ile może pan otrzymać z programu.
No jednak do swojego piecyka się przyzwyczaiłem.
Czasem trzeba, drogi sąsiedzie, zmieniać swoje przyzwyczajenia.
Ma pan rację, panie Hilary. To już przeszłość, ale gdyby nie program Czyste Powietrze, oj to nie byłoby łatwo.
Dofinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Za treść audycji odpowiada wyłącznie Fundacja Polska Ziemia.